Wbijajcie do Stanka na S A C M, kod stanek dziesięć na sklepie Indrop, shootgg, dziesięć procent zniżki. Kto dychy nie daje, temu kutas nie staje. Kot, kot poleca.
No zajeb mu to si, takie holy shit.
Leży, leży.
O kurwa.
Ej, wysia debil jebany. Leży debil.
Ale robię sobie klipka, będzie już.
Nie, antyrola mam, co byku?
Siema debilu.
Stakuję klip.
Czemu debilu od razu? Tylko pytam.
Yy, ty, słuchaj.
Ty... No.
Yy, grypsowałeś za pierwszym razem, czy cię podnieśli?
Nie, nie, nie grypsowałem, byłem frajerem, wiesz? Tam byłem.
Serio? Szczali na ciebie?
Ale nie pozdrawiam.
Szczali na mnie, pakowali mnie do
<laughs> Strzali na ciebie.
No to cię jebać rudy sfelu.
Książę nieporządek.
Wiem, tak mówili.
Mówi, <laughs> a co ci jeszcze mówili na przykład?
No. Nie wiem, że jestem kurwą, frajerem, frajerem. Nie wiem, robiłem nawet audiencję, nie wiem, co to jest.
Tak? A Solones był?
Na kiblu im... Solones był, no. Siedziałem na kiblu i im gałę robiłem wszystkim, kurwa. W więzieniu, normalnie.
Ja pierdolę, ty pojebane. A coś jeszcze?
Pojebana sprawa.
Odwalałeś jakieś te?
Gdzie wy jesteście?
Nie, srali na mnie tylko, ale tak to już nic.
A, dobra, dobra. Nie, to miłego ogólnie, byczko, nie?
Dobra, dawaj, jestem, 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 jestem.
Miłego byku.
Ja pierdolę.
Ty golfem jeździ kiep.
No wysiadam,
No co wy
Ja pierdolę.
siadłem. No ja pierdzielę.
odpierdalacie, no?
Czemu się nie zatrzymałeś tam?
Gruba? A nie.
Jeden.
Ty weź tę rudę, bo leży dwóch. Jeszcze jeden to jest.
No ten się zrespił na nowo.
No, mi się zdaje, że oni trzeci, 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 trzeci.
Rewajwuje. Tam jeszcze daleko są.
Ja Polskę gdzieś siedem osiem.
Kurwa, z tego windka to siada. Mam, że S N S-ik będzie...
Ja muszę tłumik chyba zakupić, kurwa.
No właśnie S N S plus tłumik, tłumik siada.
A, bo do mnie wali, kurwa, ja sobie zakupuję. Ja pierdolę, jaki kiepszak jebany. Nie mogę se tłumika zakupić, kurwa, bo do mnie napierdala cwelu.
Ale zajebałem ich, kurwa.
Ale aj chuj.
Kolega oporowy.
Stanek.
Jedzie kolejny.
Bo się za...
Jeszcze były małe krocze, pardon. Siadaj. Siadaj.
Już, już, sekundę.
Cooking with Mula.
Dobra, jestem, no.
Cooking with Mula.
No kurwa, co ty tak ruszasz tym kurwa furą? Nie możesz poczekać?
No, topku byłem. Dobra.
Imaginę stawiasz, nie? O kurwa, już wy... No z dwudziestu...
Zobaczymy jak F P S.
No, w sumie racja.
Niebieski kanał, taki niebieski kanał.
Leży, leży trzech. Tu nie dostaniesz nic pod choinkę. Kurwa, na chuj on się chowa za tym gównem jebanym. Leży.
Możesz w sumie streamkę odpalić, jak chcesz.
Nie, wolę odcinek stawić.
No to jak chcesz.
Dobra, ja za nim idę.
Czekaj, bo tu Kastrat coś krzyczy, kurwa.
No nie. Leży.
Nice.
Kolejny. To jest strefa na górze, kurwa.
No na strefce są.
No jeden jest.
Dostał od kogoś.
Szedł.
A nie, zszedł.
Szedł?
Mm.
Mhm.
Kurwa, ale w pysk.
Niech tylko mnie spróbuje zabić.
Fake ten, o pusta.
Leży, leży, leży.
Czy ja sobie go zacząłem, chcę windka.
O, jak spierdala. Z boilerem go prawie zajebałem.
Butle, butle ładuj.
Nie, bo butlę wyjebałem właśnie, leży.
Oj. No ja też, ja też wolałem.
Jest, jest kolejny.
No ja to już ogólnie z pięćdziesiąt osób wykurwiłem. Tak jednym słowem mówiąc. Oj. Gdzie? Walę w boiler.
No koło mnie, śpi, śpi, śpi.
Na parkingu, na parkingu.
To ja mam zlutować tego ziomka tu?
No slutuj.
Lód, ej, przyjechali kolejni.
Droga.
On miał dwie klamy. Lecę, lucę tego jeszcze.
Leży.
Kurwa.
Chill.
No nie, no my jakbyśmy grali tu na serio, to byśmy byli, kurwa, najlepsi.
Ej, japa, japa, konzo.
Nie, dzwonek!
A, on wysiadł ty, ale do niego waliłem coś.
Ja za tobą, ja za tobą ten. Zajebałem ci niechcący, ale go zabiłem już też.
Kejsik na AirPodsy mi przype- przyszedł. Teraz już nie będą takie obite.
Ej,
Czy dalej napierdalałem na tym silosie?
no sto siedemdziesiąt.
Fuu.
Chyba Sigiemka lekka.
No, no Sigma. To, a to ty jesteś.
O, mogę wyciągnąć.
Jaki random z nikiem pod zetką kupionym. Plecy masz.
Ja?
No, plecy masz.
Gdzie tu się jedzie?
No czekaj, dawaj to Sandy. Wiemy furkę. Ty jesteś?
Zobacz, ja, zobacz jaką ja mam.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś ty?
Zobacz.
No patrz jaką ja mam, typie. Ten, ten G T R to jest tak szybki.
No kurwa, poczekaj, daj mi schować to.
Leży czwarte gówno jebane.
Dobra.
Ej no.
No chowaj, dobra, wysiadaj. Po co są światła w tej grze?
Jego rodzice są rich.
Ej nie no, polepszył się jeszcze.